Zegarek prezydenta z najlepszymi zegarkami.
Chciałbym, żebyśmy działali wspólnie.
Siema, tu stolik. Dzisiaj pod lupę bierzemy nadgarstek prezydenta, który w mojej ocenie miał najlepszą prezencję ze wszystkich prezydentów Polski, czyli nadgarstek Aleksandra Kwaśniewskiego. I bliżej. To Rolex Datejust 126 300, 41 mm, na gładkim bezelu, branza ostryga, biznesowy zegarek taki akurat do koszuli. Podobnego ma Joe Biden, swoją drogą. I myślę, że nie tylko w kwestiach zegarkowych by rozpykał obecnych kandydatów, których nawiasem mówiąc już skończyłem, czas sięgać po innych. Natomiast uważam, że prezydent jako reprezentant kraju, postać typowo wizerunkowa, powinien do garnituru dzierżyć na swoim nadgarstku normalny zegarek, nie sportowy, nie smartwatch i może jestem starej daty, natomiast idąc w tę stronę niedługo zamiast garnituru może będzie dres. Ocena zegarka pana prezydenta 8 na 10. Zwykły Rolex, ale porządny, fajny. Cenowo one są w okolicy 40 tysięcy polskich złotych. Oczywiście przypominam o transmisjach live tutaj, na których omawiamy plan przejęcia świata i wszechświata. Panie prezydencie, gratuluję zegarka. Bardzo fajny. Nie jedyny fajny w kolekcji oczywiście. Pozdrawiam serdecznie. Dajcie znać, widzowie, jak wam się podoba ten zegarek, a dzisiaj